Okej, moi drodzy, do kin w piątek wszedł film o proteście rolników, między innymi. Akurat w tym momencie, to ej, podejrzane. Czy pan Grzegorz Dębkowski steruje polską polityką przy okazji swojego filmowego debiutu, za który dostał w ogóle Złotego Orła za odkrycie roku? Nie, no to wszystko przypadek, ale hej. I zanim wejdzie intro, moi drodzy, Michał z przyszłości z tej strony, muszę przeprosić pana Grzegorza Dębowskiego, ponieważ całą recenzję, pomijając samej końcówki, gdzie się kapnąłem, mówię źle jego nazwisko. Nie wiem, skąd mi się wzięło Dębkowski, ale to jest pan Dębowski. Na moje usprawiedliwienie powiem, że to był jego debiut, ale hej, teraz już przynajmniej na pewno zapamiętam. Tyle co nic. To pierwszy pełnometrażowy film pana Grzegorza Dębkowskiego, który i napisał, i wyreżyserował, a opowiada on nam historię, gdzie głównym bohaterem jest grany przez pana Artura Paczesnego Jarek i... No właśnie, mamy troszeczkę takie kino, taka polska nowa fala. Chodzimy za tym bohaterem w stylu dokumentalizowanym, trochę tak jakby kamerzysta nie wiedział, co ma się zaraz wydarzyć i po prostu ten nasz pan Artur Paczesny jako miejscowy rolnik, zwykły chłop, przedstawiciel polskich rolników, jakby jak ich dusza na ekranie, e, przechodzi przez wydarzenia, począwszy od tego, że zbiera na pieniądze na e, bliskich znajomych, którym spłonął dom, idzie do księdza coś załatwić, a tam jest miejscowy polityk. Miejscowy polityk nie dotrzymuje słowa w telewizji, więc wysypują gnojówkę u niego na podwórku, jak to w klasycznym, prawda, rolniczym, protestującym stylu. Tylko jest haczyk i tutaj tak naprawdę nie wiem, no to mógłby być spoiler, ale jedna trzecia filmu maksymalnie, a jest to hiperistotne, że w tym gnoju były zwłoki. Tak, dziwny film, dziwny film, bo nagle po tym takim, okej, jesteśmy obyczajowo, polska wieś, ksiądz jedno, polityk drugie, rolnik trzecie, oczywiście jest w dupie, eee, znaczy wszyscy go mają, no nie? Nagle film przeradza się w taki kryminał? Skąd były te zwłoki? Zjeżdża się policja, przyjeżdża jego młodszy tam jakiś tam siostrzeniec, prawnik, nie? Tam bratanek i na zasadzie nie, ty nic nie mów, proszę go wypuścić. Mówię, co się dzieje, kurwa, amerykański nagle kryminał, thriller. I powiem wam szczerze, że pewne elementy tego filmu mi się podobają. Jest, nie, rozumiem, czemu dostał pan Dębkowski Złotego Orła za odkrycie reżyserskie roku, bo rzeczywiście film ma w sobie taki powiew czegoś ciekawego, chociaż głównie w zapachu byłaby to gnojówka z polskiej wsi, ale filmowo mówiąc, nawet mi się podobało. Natomiast mam z tym filmem sporo problemów. Jest to taki film, gdzie tak oj, brakuje jak dla mnie, jest za dużo niedociągnięć, żebym stwierdził, że jest bardzo dobry. Jest niezły. Także zacznę od plusów. Pan w głównej roli Paczesny naprawdę kopie tyłki, to znaczy jest, jest autentyczny, tworzy tego przejętego, zwykłego, prostego faceta, który odbija się po prostu od wszystkich punktów we wsi, czy od innych ludzi, czy właśnie od policji, czy od polityka, księdza, mediów, po prostu chodzi między nimi i, i daje taką prawdziwość tej roli. I zresztą ten film w ogóle tym stoi, że ci bohaterowie używają bardzo naturalnego języka, jest mnóstwo przekleństw, jest mnóstwo takich jakichś powiedzonek, nawet tutaj nawet powiem szczerze, że pan Dębkowski No może ja nie wiem, jak dokładnie się gada na polskiej wsi teraz, ale mam wrażenie, że przesadził, to znaczy o dwa jakieś teksty typu no co tak stoisz jak grabie w gnoju? <laughs> Coś takiego. Nie, nie grabie, tylko widły w gnoju. Raz na jakiś czas okej, pewnie tak ludzie gadają. No ja mam swoje powiedzenia, ktoś ma swoje, ale w tym filmie miałem wrażenie, że tak każda konwersacja zawiera takie i mówię tak, okej, nie wiem, czy w tej sytuacji ci ludzie naprawdę by już tam po raz piętnasty rzucali. Brzmiało to trochę, to będzie bardzo krzywdzące skojarzenie, ale trochę tak jak u Patryka Vegi, zawsze tam scena w jakimś botoksie musi się kończyć jakimś tekstem, wiecie, z jakiegoś debilnego mema sprzed dziesięciu lat, który jest śmieszny. E, to jest złe porównanie, w sensie, że tutaj nie jest tak źle, ale miałem takie małe, wiecie, że oj, panie Dębkowski, spokojnie, kurwa, spokojnie, slow your horses, no nie? Powolnij swoje konie, skubańcu. Ale ogólnie to jest na plus, to znaczy właśnie jakim językiem posługują się miejscowi ludzie i to jak reagują, jak nasz bohater nagle i szybko mówi, no wyście chyba kurwa zwariowali i tam i wychodzi i, i tak dalej. Jest to film w miarę autentyczny do tego miejsca i tego, jak ludzie się zachowują. Trzecia sprawa, no jest to ciekawy pomysł na to, żeby połączyć trochę tam polskiej wsi, tych problemów tych ludzi, gdzie tam na koniec jakiś monolog dotyczący ogólnie ich, prawda, tego jak to wygląda, trochę polityki, trochę tam jakiś ksiądz, trochę media, a w to jakiś kryminał leciutko wrzucony, bo ktoś nie żyje, jest jakieś śledztwo. Jest tutaj taki, gdzieś tutaj to mi się układa w taki, okej, jest to ciekawy pomysł na film, w którym w półtorej godziny sporo się dzieje. Mój, mam trochę problemu z wykonaniem i tutaj jest kilka aspektów. To znaczy, po pierwsze, ten scenariusz, <laughs> jakby to powiedzieć, on zaczyna się ten drugi akt, że znaleziono zwłoki. I nagle jest, że policja do niego puka. I myślę, okej, film się w ogóle przemienia w coś innego, ale się obudziłem w kinie. Bez takiego zwykłego kina obyczajowego, że chłop idzie do księdza, a ksiądz mu odmawia, bo, bo, bo to ksiądz, nie? Ten chłop zostaje sam ze swoimi problemami i próbuje podtrzymać tą społeczność. Mówię, okej, no to taki dramat obyczajowy o dzisiejszych polskich chłopach. Pewnie będzie okej film, od razu sobie pomyślałem, ale mówię, dobra, no trochę tam już zaczynam powoli ziewać, nic specjalnego, nic nowego, no nie? Wchodzi w to element kryminalny, mówię, okej, coś się dzieje, to jest jakieś pomieszanie gatunkowe, ale ten problem kryminalny to się rozwiązuje w pięć minut i potem mam wrażenie, że film przeradza się w, w swojej, nie wiem, trzydziestej minucie przeradza się już w trzeci akt, który trwa godzinę. Jest jakiś taki dziwny scenariuszowy zabieg, gdzie po prostu chodzimy za naszym bohaterem od punktu A do punktu B, do punktu C, do punktu D, on teraz idzie tam, on teraz idzie tu, on zagada do tego. Ten. Wiele tych konwersacji, gdzie on do kogoś idzie, kończy się tym, że ktoś mu tam coś odkrzyknie niczym jakiemuś, nie wiem, jakbyśmy byli jakimś Wiedźminem, w Wiedźminie trzy w grze, że idziemy do jakiejś wioski, ktoś nam coś powie i musimy iść gdzieś dalej. <laughs> I trochę było takiego, trochę się zastanawiałem fabularnie, że brakuje tu czegoś, brakuje, żeby coś się zawiązało. A jak już coś się zawiązuje, jakiś konflikt na przykład w jego rodzinie, z jego żoną, to wykonanie mi się nie podobało. Na przykład ta postać, takich rzeczy, które mi się nie podobały, ta postać żony tutaj, granej przez panią Agnieszkę Kwietniewską, no muszę powiedzieć, że to jest jedna z takich postaci, gdzie ja widzę, że na papierze to miała być taka zwykła, też prosta kobieta ze wsi, prawda, żona tego, prawda, pana rolnika, tacy przedstawiciele swojego, wiecie, swojej klasy społecznej typowi.
I matka dwójki dzieci bodajże, tam taka, wiecie, opiekuje się domem, a ostatnio mąż trochę taki jest tam, nie ten, się nie interesuje. I co, i ona miała być tą taką, wiecie, że czeka aż ta, ta, ta dusza na szali w trakcie filmu naszego rolnika, żeby się przechyliła w stronę dobra i żeby on wrócił, żeby rodzina i ten. I, i mają jakieś tam dramatyczne momenty, ale taki był chyba zamysł. W praktyce to jest tak paskudna postać kobieca. Ja w tym filmie takiej nienawidziłem. Ja sobie mówię, okej, ja rozumiem, że ten mąż może tam się coś, coś trochę tam, prawda, jest, nie wiem, nie interesował się dziećmi czy rodziną, ale każda scena z nią, nie chcę to spoilerować, ale to są jakieś, znaczy to są takie, wiecie, no nie, nie, nie fabularne rzeczy. On wraca do domu, on cały czas, zaczynamy film, że on jeździ, pomaga tym znajomym sąsiadom, którym spalił się dom, on im tam daje pieniądze, idzie ubłagać księdza, polityka, robi coś dla nich, przyjmuje ich do domu, im pomaga, no chłop jest dobry, no nie? Chłop po staropolsku, kurwa, pomaga sąsiadom, nie? Nie, nie wybiał się dupskiem, tylko im pomaga. A ta żona, i on wchodzi i jest coś na obiad, a ta żona tam leży na kanapie, sam se odgrzej, kucharka odpoczywa. I wszystkie jej sceny pani Agnieszki Kwietniewskiej są tak napisane i zagrane, i ona była po prostu, kurwa, no kurwa, sam se odgrzej, gnojku. <laughs> Dosłownie każda scena tak wygląda. Ja mówię, kobieto, chłop od rana jeździ, pomaga jakimś ludziom, a ta se leży, kurwa, i sam se odgrzej. <laughs> I mówię, gdzieś tutaj jest zamiar pana Dębkowskiego, że ja rozumiem, wprowadza konflikt w rodzinie z winy męża. Może mąż się wcześniej nie interesował, może ten, kiedyś jest zasugerowane, że kiedyś nadużywał alkoholu, też taki stały problem w Polsce i na wsi, wszędzie, nie? Ale w, w tych scenach mówię, nie, no to wybrzmiewa, jakby ona była po prostu debilem, znaczy w sensie takim beznadziejnym małżonkiem, tak? Na zasadzie chłop się stara, tam jeździ, załatwia, potem on też jeździ, załatwia jakieś protesty, coś. I ktoś bliski ze wsi nie żyje, on jest podejrzany, on wraca do domu zestresowany, a ona tam go opierdala za coś. Ja mówię, <laughs> nie. <laughs> Uważam, że to, to było napisane w ten sposób, że ja wiem, co autor chciał mi przekazać, nie? Na czym miał polegać konflikt, konflikt w tym związku i gdzie jest ten punkt dramatyczny, ale dla mnie to tak wybrzmiało, że ja mówię, czyku, zostaw tą babę, w ogóle zostaw tą wie- zostaw ich wszystkich, łącznie z tą babą tą pierwszą. <laughs> Dodatkowo kilka takich reżyserskich rzeczy. Dużo mamy tego stylu takiego, jest trochę jump cutów, stare dobre, prawda, Breathless Godarda, co wprowadziło, to nadal mamy do teraz. Taki trochę właśnie nowa fala, idziemy za kamerą, nie wiemy, co się stanie, ten kamerzysta tam śledzi, bo tak jakby bohater improwizował. Okej, jest to taki styl, który wrzuca nas w to miejsce w taki sposób, jakbyśmy, wiecie, to było niezaplanowane. Może być, tylko że yy, jest kilka sekwencji, a contrario do tego bardzo przemyślanych, właśnie trochę dłuższe ujęcie, szczególnie te ujęcia, gdzie są dzieciaki, że zaczynamy na jakimś podjeździe, dwójka dzieci się bawi tam, Indianie i... i nie, chciałem powiedzieć Indianie i złodzieje, no nie, nie, nie wiem, no Indianie i kowboje, Indianie i kowboje.
I tam oni podjeżdżają, wychodzą z samochodu, zamieniają parę zdań, coś tam ten, idą dalej. Jedno długie ujęcie tam, nie wiem, z minutę trwa czy ileś, może dłużej. No i tutaj czułem sztuczność tego, nie? Tutaj czułem już, i to jest kilka takich ujęć, czułem te dzieciaki szczególnie wypowiadające te swoje kwestie, to są, mówię o jakichś tam sześciolatkach, więc to wiecie, nie jest jakby w ogóle do nich przytyk oczywiście. Świetna robota nawet w, w tej kwestii, ale no stricte, że reżyser sobie, widać, że taki zaplanował sobie, nie? Że teraz te dzieciaki zaczną rozmową, oni wysiądą i tak nie czułem, żeby to było potrzebne, szczególnie w tej konwencji takiej właśnie nowofalowej. Drugie takie ujęcie, że tam pod koniec filmu jeden bo, jedna bohaterka coś krzyczy i ucieka i nasz bohater biegnie za nią i kamerzysta biegnie za nimi i po prostu stają dwadzieścia metrów dalej w polu na innym ładnym ujęciu i tak mówię, okej, wybijamy to z filmu, widzę, co robisz. Jakby to nie było takie takie in the moment, takie, że o Jezu, co kamerzysta, to było takie, widać, że to było zaplanowane. A teraz powiesz trzy zdania i odbiegniesz w tamto miejsce na polu. E, kolejna sprawa, ta intryga, ten cały drugi, trzeci akt i właśnie to, co film odkrywa przed nami i przed naszym rolnikiem, jest hiperprzewidywalne i jest takie jakby, że my jesteśmy dwa kroki, albo przynajmniej ja byłem krok przed głównym bohaterem. I trochę szkoda, ponieważ uważam, że film lepiej byłoby go tak napisać, żebyśmy my się domyślali, no albo równo z bohaterem, albo tuż za nim, a nie, że ja jestem krok przed. Ja już od piętnastu minut wiem, co tam się działo, kto był bad guyem, czemu ktoś nie żyje, takie, takie, ja już to wiem. Ja się wszystkiego domyśliłem, a nasz bohater wciąż chodzi i, i dopiero tam za dziesięć minut jest scena, gdzie ktoś mu to tłumaczy i on ma <laughs> Rozumiecie, ja jestem krok przed filmem, nie? Kolejna sprawa. Fakt, że to jest w, od połowy filmu nagrywane, że prawie, prawie jakbyśmy byli w jedności czasowej, że po prostu właśnie go śledzimy i tu on jeździ i ten... Można było dużo lepiej wpisać w ten scenariusz tę intrygę, to, że jest jakiś, jakiś czasowy, wiecie, że on musi się śpieszyć, że musi coś wyjaśnić, że, żeby to nie było takie, a teraz pójdę tam, a teraz pójdę tam, no dobra, to teraz wrócę tu, o następny dzień. Wiecie co, wiecie, co sobie myślałem? Pan Dębkowski jakby zaprosił do współpracy, to jest niemożliwe, ale jakby zaprosił do współpracy braci Safdie, żeby ten film podkręcić na modłę Uncut Gems na przykład, gdzie Sandler cały czas chodzi, żeby było to, na, żeby było to takie na polskiej wsi, ale że cały czas coś on chodzi, idzie, sprawdza, musi szybko mi powiedz, bo muszę iść tam, bo mnie podejrzewają, bo... Mm-mm. Jest jakieś tak, ten, w drugiej połowie ten film, tak się śmiałem, jak taki trzeci akt, który już się, prawda, wszystko się kończy, tylko się kończy przez godzinę i on idzie tu, idzie tam, my już wiemy, on idzie tu, o, tam opowie prawdę. Także dużo takich rzeczy, że brakowało mi, żeby to dopiąć. I brzmi, jakbym bardzo dużo narzekał, ale rzeczywiście świetny performance, przyjemnie się film oglądało, półtorej godziny tylko, więc w ogóle panie Dębkowski, w ogóle ja cały czas mówię Dębkowski, a to jest pan Dębowski. Minuta ciszy.
Panie Dębowski, uważam, że bardzo dobry debiut, tak czy siak. Podobało mi się. Trochę bym to dopracował, ale generalnie dobra robota. Szósteczka. Eee, I cóż, no, dostał pan orła za odkrycie. Ja czekam na kolejny film. I czekam też na wasze opinie. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnych Ponarzekajmy o filmach.